Mały Modelarz, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Zapraszam na odcinek. Przejrzymy, co się ukazało w tym roczniku. W numerze pierwszym tego rocznika ukazała się ciekawa konstrukcja. Był to pierścieniopłat Kolopter Snecma. Model opracowany przez Bertolda Kuszkę w skali jeden trzydzieści trzy. I jak widzimy, część opisowa zawierała dość sporo rysunków ułatwiających montaż. To jest rysunek główny, zestawienie części i wygląd modelu. Tu widzimy zdjęcie modelu. Wszystkie części rozmieszczone na trzech arkuszach. Model ciekawy, na pewno bardzo ładnie wyglądał po sklejeniu. Numer drugi to lekki krążownik brytyjski Tiger, czyli Tygrys. Skala modelu jeden czterysta. Opracował ten model Andrzej Samek. Rysunków niewiele, jeden rysunek duży zestawieniowy i na sześciu arkuszach rozmieszczono elementy modelu. Model opracowany tylko do linii wodnej, jako wystawowy. Można było postawić go na, bezpośrednio na biurku, ale model na pewno po sklejeniu prezentował się bardzo ciekawie. Dość dużo części jak na taki model w tej skali na sześciu arkuszach. Z numerem trzecim tego rocznika ukazał się samolot myśliwski Spitfire. Model opracował Andrzej Karpiński w podziałce jeden trzydzieści trzy. Rysunki, opis sklejania modelu, zamieszczone zdjęcie modelu, wykaz części. Był to Spitfire Mark pięć w malowaniu i oznaczeniu polskiego dywizjonu trzysta trzy. Na trzech arkuszach zawarto części. Było to już wykonanie z wnętrzem kabiny tego modelu. I tak się prezentowały arkusze z częściami. W numerze czwartym zamieszczono trzy modele okrętów podwodnych. Był to Wilk, Sokół i Dzik. Modele opracował Andrzej Samek w podziałce jeden do dwustu. Były to modele wykonane do linii wodnej. Dość obszerny opis na arkuszach z rysunkami tych modeli, opisem części.
Arkusze z częściami na czterech kartach, a na ostatniej stronie wykaz modeli, jakie ukażą się w następnych egzemplarzach Małego Modelarza. Numer piąty to turbośmigłowy samolot komunikacyjny Tu sto czternaście Rosja. Ten model opracował Andrzej Karpiński. Model w skali jeden do osiemdziesięciu. Rysunki, opis budowy, rysunki, które już przedstawiają konstrukcję kadłuba, skrzydła. Tych części już było tutaj dość dużo, rozrysowane na dziewięciu arkuszach, także był to dość duży model, pomimo skali jeden do osiemdziesięciu. No, jego gabaryty jako samolotu świadczą o tym, że i model jest duży. Radziecki krążownik Kirow to numer sześć tego rocznika. Opracowany przez Ryszarda Zawadzkiego. Nie podano tu skali, w jakiej model został opracowany. Rysunki poglądowe, jeden duży rysunek z częściami, części rozrysowane na czterech arkuszach. Był to prosty model do linii wodnej. W numerze siódmym zamieszczono model szybowca wyczynowego S Z D dziewiętnaście dwa Zefir, opracowany przez Andrzeja Karpińskiego w skali jeden do dwudziestu pięciu. I tu widzimy młodego modelarza z modelem. Opis, rysunki, części zawierały się na dwóch arkuszach. Tak się przedstawiały części na arkuszach, a tak wyglądał model po sklejeniu. W numerze ósmym ukazał się kuter radarowy R T T L dwadzieścia siedem pięćdziesiąt cztery, model w skali jeden pięćdziesiąt, opracowany przez pana Szapowalenko. Był to dość mocno rozbudowany model, wyposażony w dość dużo części. Rysunki tutaj też były bardzo fajnie zrobione, rozrysowane, jak dane części budować, wzbogacone o drabinki, maszty, jak je składać, jak sklejać.
No dość dobrze opracowany model jak na ten rok. Był to już model z poszyciem dennym. Jak do tej pory nie były modele w ten sposób budowane. I tu widzimy plan generalny, modele, które się ukażą, i na ośmiu arkuszach zawierały się części modelu. I jak widzimy, są to dość duże elementy. Model był na pewno bardzo ładny po sklejeniu. Model opracowany taką techniką bezwręgową jeszcze i okładka końcowa. Numer dziewiąty to samolot liniowo-bombowy P Z L czterdzieści sześć S U M. Model opracowany przez Leszka Komudę w skali jeden do trzydziestu trzech i na stronach opis budowy, wykonania modelu, opis jak sklejać poszczególne części, elementy, uproszczony, uproszczona makieta silnika. Tu mamy pokazane zdjęcia z modelem, arkusz z rysunkiem modelu i wykazem części, i na pięciu arkuszach mieściły się części do wycięcia i sklejenia modelu i okładka końcowa. Dziesiąty numer to drobnicowiec Krynica oraz holownik Tytan. Modele opracował Andrzej Samek w skali jeden do czterystu. Nie były tu jakoś mocno rysunki zdetalizowane, dwa takie rysunki poglądowe. Na czterech arkuszach rozmieszczono części, modele opracowane do linii wodnej. Można tu było sobie już stworzyć taki rodzaj takiej dioramki, tak przedstawia się okładka, a tak prezentował się model. W numerze jedenastym był model radzieckiego Sputnika trzy. Model opracowany w skali jeden piętnaście przez Andrzeja Karpińskiego. Rysunki, opis budowy i na czterech arkuszach rozmieszczono części. Ja coś kojarzę, że w latach szkoły podstawowej sklejałem ten model do świetlicy szkolnej. W tamtych latach właśnie prenumeratę małego modelarza prowadziły świetlice szkolne i coś takiego znalazłem i pani świetlicowa pozwoliła mi skleić to. On stał sobie później w gablotce świetlicy. Bardzo fajne, miłe wspomnienia. Okładka małego modelarza. Numer dwanaście, ostatni numer tego rocznika, to opancerzony transporter B T R sto pięćdziesiąt dwa.
Model opracowany przez Leszka Komudę w skali jeden do dwudziestu pięciu. Jak widać na rysunkach, dość ładnie zdetalizowany opis, kilkanaście rysunków, części, jak poszczególne elementy do siebie dopasować, jak je skleić. Model miał pełne koła, koła można było zrobić obrotowe, przednią oś skrętną, jak pokazuje tu rysunek. Na pięciu arkuszach rozrysowane części do wycięcia i sklejenia. Kolor oliwka, wnętrze kabiny kierowcy, przedziału transportowego. Również była tu drużyna żołnierzy, którą należało wyciąć, wprawdzie tylko sylwetki żołnierzy, ale już to można było sobie z modelem połączyć i, i wkleić. Model bardzo ładnie opracowany, robiono już postępy właśnie w kierunku bardzo dokładnego opracowywania modeli. Za ten odcinek, za obejrzenie dziękuję. Zapraszam na następny odcinek, w którym prześledzimy małe modelarze, które ukazały się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Cześć.